Kochani, witam Was bardzo serdecznie na piętnastym vlogmasie. Dzisiaj jadę sama na zakupy takie drobne. Niezbędne jest mi kupić chemię, płyn do prania, do płukania, piankę do szyb, bo jeszcze nie skończyłam. Nie skończyłyśmy sprzątać, więc to jeszcze będzie potrzeba. Do podłóg coś jeszcze. No i trochę spożywczych rzeczy. Myślę, że sobie dam radę. Ewcia dzisiaj zajęta, pracuje od rana, także nie ma jej. To pojadę sobie sama, jakoś sobie poradzę. Szkoda, ona mi zawsze pomaga i ona nagrywa. Ja nie wiem, słuchajcie, jak mi się to uda dzisiaj nagrać, bo pewnie ludzi w mieście też jest sporo. Ja to nie mam tyle odwagi, co Ewa. Ona po prostu jest śmielsza i potrafi y, tam sobie wszystko wyjąć telefon bez problemu i nagrać. Ale ja też tak spróbuję, może mi się uda. Na razie jadę do miasta. Pierwszy przystanek, idę yy, kupić płyny. Przede mną chemia niemiecka. O, to na chwilę zrobię zakupy. Dobrze, że już dzień targowy się skończył. No powiem wam, że ciężki jak licho. Ale kupiłam taki płyn do mycia podłóg, mydło marsylskie, ale słuchajcie, jak pięknie pachnie. Super. No i piankę jeszcze do mycia szyb, to jeszcze nam zostały szyby. I do płukania tkanin. Bardzo lubimy ten, to jest dla dzieci, to taki łagodny, nie za bardzo, po prostu jest y, intensywny zapach. No i płyn do prania. Tyle. Zostawiłam osiemdziesiąt złotych. Można jechać dalej. Jadę sprawdzić teraz choinki przy targu, w jakich cenach są.
Podjechałam jeszcze na targ zobaczyć choinki, zorientować się, jakie ceny, zobaczyć, no będziemy musieli kupić, ale to na pewno z Ewcią przyjadę razem, a dzisiaj tylko zrobię rekonesans. O, ta jest ładna też, ale taka szczupła. Też. W jakiej cenie dwumetrowa? Aha. Słuchajcie, rekonesans zrobiony. Choinki są w te, takie dwumetrowe w granicach sto trzydzieści, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt złotych. Także akurat no, zdrożało, ale niewiele. Płaciłyśmy chyba sto dwadzieścia w tamtym roku. No pewnie zależy też od dnia, od wielkości, od objętości, bo też zależy. W tamtym roku mieliśmy taką szczuplejszą, ale wydaje mi się, że taka y, gaciata baletnica najładniejsza, także y, wiem już, jakie ceny przygotować, y, kwotę na taką choinkę, ile nas to będzie kosztować, a przyjedziemy sobie pandą i sami sobie zawieziemy, a mąż ją później oprawi. Także fajnie, bo już wiem na temat choinek wszystko, to co chciałam wiedzieć. A co my tutaj mamy? Smoczy owoc. Weźmiemy ten pyszny owoc, zobaczymy, ile on kosztuje. Ten smoczy owoc. Melon, kiwi, koszyk, nie wiem. Papaja, mango, grenadilla. O, grenadilla sztuka. Też jest bardzo dobry ten owoc. Może weźmie smak słodko-kwaśny, to może grenadilla jest super. A kiwi gold. Ale dziewięć złotych taki jeden owoc. To weźmiemy dwa. Ten grenadilla. To weźmiemy. Pyszna taka galaretka. Weźmiemy dwa. I jeszcze ten smoczy owoc weźmiemy. Taki. Zobaczymy, który. Może ten.
Jest nam potrzebne do makowca rodzynki. Poszukamy. O, tu są ładne. O, weźmiemy rodzynki. Ale tutaj jest tych bakali różnych. No jeszcze mi potrzebna jest żelatyna. No, weźmiemy. Ale tu jeszcze jest taka żelatyna bulionowa. Weźmiemy może jedną taką też. I tu jest taka uniwersalna, to też weźmiemy. Potrzebna mi jeszcze mąka tortowa. Weźmiemy. Mąkę. Albo tą puszystą może lepiej wziąć. No to też jest puszysta. O, weźmiemy tą czterysta pięćdziesiąt. No, potrzebna mi jeszcze skórka pomarańczowa. O, jest tutaj. Zobaczcie. Do wypieku. Skórka pomarańczowa. Bardzo ją lubię. I posypać jeszcze lukier cytrynowy na y, makowcach. Jest pyszna dosłownie. Lubię ją zjadać. Dobrze. Idę jeszcze po kawę, bo widziałam, że jest promocja naszej ulubionej kawy Lavazzy. Gdzieś ją tu widziałam. O, jest. pięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. O. I ją wezmę. Dobrze. Nasza ulubiona. Super. Fajna cena, można wziąć. Super.
Teraz poszukam naszego szamponu, bo tu kupowałam taniej. A nam się kończy, więc poszukamy tutaj Pantene. Dalej, dalej, dalej. Szampony. Gdzie tutaj są? A to jest męskie. To pojedziemy dalej, bo to dla mężczyzn. Szukamy dalej. Chyba z drugiej strony będzie. Zobaczymy. O, no. Zobaczymy, czy będzie to taniej. No nie wiem. Pantene szampon do włosów. Weźmiemy jeden. Ostatnio taniej kupowałam, a tutaj osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No nie będzie. Weźmiemy jeden. Myślałam, że taniej. Po dwanaście złotych płaciłam w Skarżysku ostatnio. Ale zobaczymy. Może się okaże. Odżywka, ale tu nie widzę tej odżywki też. O, też nie ma takiej, co używamy. No i jeszcze kupimy masę makową do makowca. Ja to kupuję zawsze z Bakalandu, ale tu jest inna. Może też będzie dobra. Pewno. Zobaczymy, wezmę tą. Sprawdzimy najpierw, czy dobre. Wezmę sobie dwa. O. No i cena też przystępna. No zobaczymy. Przekonamy się. I chyba stąd to już wszystko. Chyba drugi raz się tu wracam, słuchajcie. Zapomniałam o tej masie makowej. Chyba że będzie jeszcze gdzieś inna z Bakalandu, to najwyżej wezmę. Zamienię sobie. Jeszcze tam sprawdzę z tamtej strony. Dajcie spokój, musiałam się wrócić. Weźmiemy jeszcze, e, słuchajcie, brzoskwinie do sernika. O, bardzo lubimy sernik z brzoskwiniami i z masą krówkową do sernika.
Aha. Ale tutaj właśnie nie widzę z tego Bakallandu, nie widzę maku, masy makowej. No trudno. O, widzicie, trafiłam. To ja sobie zamienię, wolę tą, bo idealna do makowca. To wezmę sobie tą z Bakallandu masę makową. O, zawsze tą biorę. Więc wezmę tą. Tą zamienię. O, postawię tutaj. O, postawię, a wezmę tą z Bakallandu. Ta dla mnie jest najlepsza. No widzicie, trafiłam. Idąc pomału, to wszystko po drodze się <laughs> znajdzie. Słuchajcie, teraz muszę poszukać y, ramy, czyli śmietany takiej roślinnej. Może mi się uda znaleźć gdzieś. O, muszę się dobrze rozejrzeć, bo tu jest naprawdę gąszcz wszystkiego. Zobaczymy, czy tu gdzieś nie ma. Mleko. Śmietanka. Śmietanka. To będzie problem. Potrzebna jest taka specjalna e, śmietanka do zapiekanki świątecznej, więc musi być taka, żeby się nie zważyła. Muszę tutaj popatrzeć dokładnie. Słuchajcie, tyle tego tu wszystkiego jest, a tego nie ma. Tej ramy do gotowania nie widzę. To jest właśnie taka roślinna. Nie waży się w zapiekance. Bardzo dobrze smakuje. No ale niestety jest tego wszystkiego, ale tego, co ja chcę, nie ma. O, widzicie, to są właśnie takie zakupy, że jest, jest, jest i w pewnym momencie już nie ma. Nie ma, takie były fajne buteleczki rzucające się w oczy, ale niestety nie ma. To tylko jeszcze masę krówkową.
O, jeszcze masę krówkową weźmiemy. Gostyńska jest najlepsza i tą właśnie używam do serniczka i na to migdały. No widzicie, jest różnych mlek, śmietanek, ale tej właśnie ramy nie, nie ma. Nie znalazłam. Niestety. Zakupy już zrobiłam. Mogę wracać do domu. Jedynie co zapomniałam jeszcze, bo kończy mi się proszek do firanek i o nim zapomniałam. Trudno. A przy okazji kupię, jak będę w mieście. A teraz czas wracać do domu, bo już ta godzina. Ja tam staram się pamiętać. Widzicie, tak się zawsze chwalę, że ćwiczę umysł i <laughs> nie zapisuję na kartce, ale czasami warto zapisać na kartce, bo w głowie nie wszystko zostaje. Czasami podczas tych zakupów coś niestety umknie. A mogę wracać teraz już do domu.
Zaczynamy, kochani, dzisiaj piętnastka. Zamykamy oczka.
No znowu, no znowu.
A znowu.
Zamykaj. Zamykam oczy.
Może mi coś do oka wskoczy.
Coś skoczy.
Proszę bardzo, otwieramy oczka.
No co ty tutaj?
Mamusia, zaczynaj. Rózga!
Ta łopatka do człowieka.
A, taka łopatka.
Tak, bo zawsze mówisz, że po patelni ci szoruje, no to będziesz miała taką...
O, widzisz.
Pokaż.
Taka fajna z Mikołajem, proszę.
No. I co tam jeszcze dalej?
Jeszcze coś.
A ja,
Jaki śliczny domek.
a ja nigdzie balonem się nie wybieram.
Lot masz balonem.
Poślę cię, w kosmos cię wyślę.
Tatuś, to jest lot balonem.
Może ja, może ja, może ja. Mężu drogi.
A tam zobacz, tam masz w środku lot balonem. Ale sam będziesz leciał. Nie ma? A, bo to przez internet zamawiałam.
Sobie za, zarezerwowałem.
Nie, za dwa tygodnie ty.
Ojej, zobacz, jaki misiaczek. Śliczny.
Widzisz, tatuś?
Śliczna bombka.
To jest tata przyczepiony do balona. Bo mówi tata, że go w balona robię, no to masz balona. <laughs>
Bardzo ładna bombka.
Proszę, wlatujemy na lotnisko.
Bardzo dziękuję. A ja mam taką chatkę z pierniczkę.
Do kolekcji.
Śliczna tam będzie pasować ładnie.
Tak, to by było szkoda sobie kupić, to Mikołaj kupił.
No, no szkoda mi było, ale...
Co to jest?
A ściereczka do kuchni.
Myślałem, że to jest skarpetka.
<laughs>
Świąteczna.
Dobrze, teraz ja otwieram.
Zapraszam.
Ja? Piętnastka, piętnasta, piętnasta herbatka.
Piętnastka, proszę.
Herbatka, utatka.
O, ładny mój telefon z tamtej strony.
Bardzo ładny, bardzo ładny, cieszę się bardzo.
O, proszę tu pokazać, gdzie ten czajniczek jest.
No właśnie nie widzę tej piętnastki. Ukradli mi. O jest, jest, już się wystrasz. O, o, ups, ups, ups.
Ups, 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 ups.
O, ładnie, jak pachnie.
Bardzo ładnie.
Pół, to miętowa.
O, to taką to właśnie lubisz.
Mmm, miętowa. Lubię.
Miętową.
A, kochani, jeśli taki vlogmasek Wam się podobał, to oczywiście lajkujcie, komentujcie oraz oczywiście zapraszamy jutro na szesnastego vlogmasa.
Subskrybujcie.
Boże, już jest połowa za nami.
No, za nami już połówka.
Czas szybko leci, kochani. Bardzo Wam dziękujemy, że nas wspieracie, że nas oglądacie i buziaczki do następnego vlogmaska.
Buziaczki, pa pa, hej!
<laughs>